Cześć, z tej strony Kasia i Ewelina z kanału Bez Presji.
Dzisiaj przygotujemy dla Was udka w kacz z kaczki w pomarańczach. Brzmi e, bardzo luksusowo i prestiżowo, no bo w sumie jest.
No kto robi kaczkę na co dzień? No umówmy się.
Na co dzień raczej się jej nie robi, ale pokazujemy ją Wam dlatego, że jest to przepis bardzo prosty, a efekt jest wspaniały.
No jak podacie to na świąteczny obiad, to zapewniam Was, że rodzina będzie zachwycona.
Będą kopary, będą zbierać ze stołu.
Mięso. Tak, bo mięso z kaczki jest bardzo delikatne, nie jest tłuste, jest no po prostu bardzo spoko. Jest dużo do jego jedzenia, nie trzeba tam grzebać za bardzo.
A sosik, który wychodzi, zresztą sami zobaczycie. Startujemy. Do przygotowania tej kaczki potrzebujemy, potrzebujemy kaczki.
Kaczki.
My mamy dzisiaj sześć udek z kaczki i podamy proporcje na sześć udek.
Pewnie zastanawiacie dla-, się, dlaczego one są już tak zamarynowane. Ano dlatego, że najlepiej tą kaczkę zamarynować na całą noc poprzedniego dnia. Wtedy najlepiej smakuje.
Tak, mhm, żeby świetnie przeszła przyprawami. I my oczywiście zrobiłyśmy sobie już to wcześniej, gdyż mamy jeden dzień zdjęciowy, no i nie zdążyłybyśmy zrobić wszystkiego tak e, faktycznie na wizji, więc zostały zamarynowane wcześniej, ale już Wam mówimy, e, jakimi przyprawami e, ta kaczuszka sobie właśnie przechodzi. E, kaczkę musimy zamarynować w e, imbirze, słodkiej papryce, kurkumie, do tego minimum trzy ząbki czosnku, na to sześć udek, e, oczywiście sól i pieprz. Smarujemy kaczuszkę wszystkimi przyprawami i odstawiamy w chłodne miejsce.
Tak, trzeba nie żałować tych przypraw. Tak porządnie tą kaczkę wmasować.
Tak, widać zresztą, że ona jest tak porządnie nasmarowana, żeby super przeszła smakami.
Wygląda pięknie, marynowała się ponad dwadzieścia cztery godziny i jest gotowa do pieczenia.
I jest gotowa do pieczenia.
Prawie.
I teraz, e, po czasie marynowania nic wielkiego nie trzeba z tą kaczką robić, dlatego Wam ją pokazujemy, bo jest naprawdę prosta.
No dobra.
Udka y, zamarynowane musimy ułożyć y, w naczyniu żaroodpornym. Ułożymy jakoś, żeby się fajnie tutaj zmieściły.
No takie mamy porządne te udka, takie sporawe.
Tak, tak, no specjalnie były na zamówienie. Pani nam wybierała pod YouTube'a, to, to nie są przelewki.
No to udało się. Masz już jakieś chody w osiedlowych sklepach w związku z YouTube'em?
Y, no nie, no niestety nie, ale może po tym filmiku będę miała.
Pozdrawiamy panią ze sklepu.
I teraz do tych udek potrzebujemy soku z pomarańczy. No i my tak liczymy, że trzy udka to sok z jednej pomarańczy, więc wyciśniemy sok e, z dwóch pomarańczy.
Może w tą stronę tak lepiej.
No, a nie masujesz pomarańczy?
Nie, masuję, a teraz nie pomasowałam. No to...
To drugą pomasujemy. Zobaczymy, jaka ilość soku będzie z pomasowanej, a jaka będzie z niepomasowanej.
Tak. Jedną pomasuję, drugą nie, okej.
To co, wyciskamy.
Okej, wyciskamy.
Ja to najpierw jadę tak klasycznie chyba ręką.
Ja też, ja jadę ręką. Wiesz co, może weźmiemy drugą miseczkę?
O, o!
Nie, damy radę w jednej.
Damy radę. No.
Pomagamy sobie widelcem. Nie potrzeba jakiegoś wielkiego sprzętu. Można sobie tutaj pokręcić tak i, i naprawdę cały sok wyleci, <laughs> aż la, pryska po całej kuchni, więc no będą udka po prostu mocno pomarańczowe.
Kurde. No. No ale o to chodzi.
Ale o to chodzi, bo ten sosik będzie naprawdę niebiański.
Dobra.
Dobra. I druga już pomasowana. Dalej ją tu przekroję i zobaczymy, co się tam będzie działo. O, w tą stronę może będzie tak pryskała. I teraz zalewamy udka wyciśniętym sokiem z pomarańczy. Pomogę sobie sitkiem, żeby tam nam nie pływały pestki.
Weź, weź sobie może.
O, dobra, tak, bo tam jest trochę miąższu, to sobie pomożemy znowu widelcem. Widelec uniwersalne
No to jest naprawdę super opcja na obiad.
narzędzie.
Taki świąteczny.
No i naprawdę można zrobić wrażenie, bo rzadko kiedy robi się kaczkę i... A to jest coś prostego i naprawdę bardzo efektownego.
No to jest zaskakujące, bo kaczka rzeczywiście nie kojarzy się z czymś prostym zazwyczaj, przynajmniej mi. No ja tam parę razy robiłam e, pierś z kaczki, e, no i to już jest jakby grubsza robota, a z tymi udkami to jest lajcik.
Lazik, ja robiłam kiedyś kaczkę w całości z jabłkami, to też jest trochę więcej roboty jednak, a te udka...
Tak, to hit. Teraz mój ulubiony składnik wszechczasów. Chyba. No dobra, bez przesady, ale jeden z.
Czyli...
Wino. Pół szklanki idzie do tego, tak?
Mm.
Pół szklanki, dobrze pamiętam.
I najlepsze w tym winie jest to, że potrzebujemy tylko pół szklanki, a co zrobicie z resztą, <laughs> to już zależy do Was.
Wytra- y, wytrawne musi być to wino.
Tak, czerwone wytrawne wino.
Tyle. No i to też chlub do...
Chlub do kaczusi.
Okej.
Naczynie musimy przykryć. To jest naczynie bez przykrycia, więc weźmiemy sobie folię aluminiową.
A i to jest jakby koniec, słuchajcie, to jest jakby tyle, nie? I po prostu do pieca. Mówiłam, że prosta. E, piekarnik rozgrzewamy do stu osiemdziesięciu stopni, grzanie góra-dół. E, I kaczka potrzebuje tak mm, około trzech godzin, ale no, po godzinie warto sprawdzać, przekręcać co jakiś czas i w ogóle tak po dwóch godzinach to sobie już wbijać widelec, delikatnie sprawdzać, czy nie jest miękka, bo to zależy od kaczki, jak jest, yy, no po prostu zależy.
Tak, te, te udka są duże, więc mogą być faktycznie trzy godziny, ale ostatnio e, robiłyśmy też razem, kto oglądał nasze, e, nasze storiesy, to widział, że robiłyśmy już tą kaczkę razem i te udka były drobniejsze, więc dwie i pół godziny one były już e, gotowe.
Tak. Idealne.
Mhm.
Mhm. Do pieca.
No dobra, no to wstawiamy. Otworzysz?
Tak.
Kaczka będzie robiła się około trzech godzin, ale czas ustawiłyśmy na godzinę, bo po godzinie sprawdzimy, jak te udka się mają, oblejemy sosem, przełożymy na drugą stronę, no i będą piekły się dalej. Minęła już godzina, zajrzę do naszych udek z kaczki i poprzekładam je na drugą stronę.
Po przełożeniu udek na drugą stronę ustawiam timer na kolejną godzinę i po tym czasie znów spojrzymy, co u nich i przełożymy na, na drugą stronę. Kaczuszka jest już w piecu dwie i pół godziny. Po godzinie i po dwóch godzinach przekładana była na drugą stronę. I teraz, żeby skórka się zarumieniła, odkrywamy folię na piętnaście minut. O, zobaczcie, co tutaj się dzieje. I z tego będzie przewspaniały, doskonały sosik, który pokażemy Wam za chwilę, jak zrobić. Po trzech godzinach mamy już gotową kaczkę. piętnaście minut skórka robiła się chrupiąca i zobaczcie, jaki jest efekt.
Ty się nie popatrz.
Tak wygląda gotowa kaczuszka. Udka są przepiękne, pachnie w całym mieszkaniu wspaniale.
Jak ona pachnie.
Teraz wyjmiemy te udka na półmisek, a sosik, który powstał z soku pomarańczowego, wina i wytopionego tłuszczyku z kaczki, zagęścimy na patelni.
Dobra. Dobra, jedziemy z sosem i redukujemy go na patelni. Kasia przelewa. O, tu jest ten tłuszczyk, wino, sok pomarańczowy, no po prostu sztosik.
Mm.
Naprawdę. Trzeba sprawdzić, czy nie trzeba go posolić, ale kaczka była solona i ona na pewno tutaj przeszła, nie?
Ten sosik to jest...
Ta sól.
Tak, no sprawdzimy oczywiście, ale myślę, że to jest samo najlepsze z tej kaczuszki.
No tak było, tak, tak to zazwyczaj jest, że ona, on już jest wystarczająco słony. I odrobinę sobie go zagęścimy mąką, ale niech się najpierw zagotuje. Ok, sprawdziłam, sos jest słony, więc nic z nim nie robimy. Po prostu dodajemy trochę mąki i sprawdzamy. Ja najpierw dodam łyżkę i sobie mieszamy do uzyskania gęstości, jaka nam odpowiada. Chwilę trzeba pogotować, bo to jeszcze zgęstnieje po dodaniu mąki, nie tak w sekundę.
Tak tu z tym tłuszczykiem to się robi taka zasmażka.
Tak. Zaraz sobie sprawdzimy, jak to tam wygląda. O, jeszcze chyba troszkę, nie?
No, dla mnie tak, ja wolę taki bardziej zawiesisty.
Tak, tak, tak. Więc dodaję drugą łyżkę. I to samo. I jedziemy.
Tak, zdecydowanie to jest to. Przelewamy do sosierki. Tutaj mamy sosierkę. Przelewam.
Ostrożnie, żeby się nie poparzyć.
No bo jest to gorąco, naprawdę to się gotuje jeszcze tłuszcz, więc to jest naprawdę... O, dobra. Mamy to.
Tak wyglądają gotowe udka z kaczki w pomarańczach. E, mają e, chrupiącą skórkę, pachną wspaniale, a do tego jest e, zagęszczony sosik.
Tutaj jest winko, sok pomarańczowy, no naprawdę miodzio.
Zapach jest fantastyczny, a smak e, jeszcze lepszy. E, to, jakie dodatki proponujemy do tej kaczki, znajdziecie w innych naszych e, filmach, więc zachęcamy do śledzenia naszego kanału.
Do subskrybowania koniecznie. Subskrypcje naprawdę pozwalają nam rosnąć i dają powera do działania, także klikajcie tam w ten znaczek subskrybuję. Będziemy mega wdzięczne.
A Wy będziecie na bieżąco z tym, co robimy.
Dokładnie.
Hej!
Pozdrowienia!